Witam w moim skromnym warsztaciku. Tym razem zajmiemy się regeneracją akumulatorów Dedra. To są takie akumulatorki czternaście przecinek cztery wolta litowo-jonowe. Tak sobie wygląda pakiecik. Będziemy musieli sobie go rozebrać i wymienić ogniwa. Tu pomierzmy sobie napięcia. Czyli tak, tutaj mamy zero zero nic. Tutaj mamy sześćset szesnaście miliwoltów, czyli też zero zero nic. Tutaj czternaście miliwoltów też zero zero nic. I tutaj też zero zero nic. Czyli tutaj jest kompletnie martwy. cztery i trzy dziesiąte wolta. No ciekawe. Skąd to się wzięło? trzy przecinek siedem wolta. jeden, dwa wolta. Czy cztery wolta. No to tak. To niby troszkę lepsze, tylko skąd cztery, trzy wolta? Zobacz, później przetestujemy jeszcze tą ładowarkę. Czy ona nam tu nie szaleje? To wymienimy wszystkie blaszki. Także nie przejmujemy się niczym. Rwiemy to, albo nawet poucinamy. Jeszcze sobie zaznaczę, jak to ma iść. Czyli tak, tu będzie główny minus, a tu będzie główny plus.
Hmm, tu jakaś korozja już się pojawiła. No to nic, i tak będziemy wymieniać wszystkie ogniwa. Do wkrętarki na razie tak próbnie podłączyłem pakiecik składający się z dwóch ogniw równolegle, bo tutaj oryginalnie jest jedno ogniwo tylko, żeby sprawdzić, ile wkrętarka ciągnie prądu. I spróbujmy to jakoś zrobić. Na razie może tak na sucho. No jakieś tam piętnaście się pojawiało. Ale to takie chwilowe, to nie jest ważne. Spróbujmy wkręcić wkręt. No na razie więcej niż sześć amperów nam się nie pokazało. Więc no to jest niewygodne wszystko. jedenaście. Nic tak tego nie zrobię. Muszę dwoma rękami.
No, musicie mi uwierzyć na słowo. piętnaście amper tam było. Bo te ogniwa, które chcę zastosować, no to jedne mają piętnaście amper, drugie dwadzieścia amper. I zrobimy jeden pakiecik na piętnastoamperowych, a drugi na dwudziestoamperowych. Ten piętnastoamperowy będzie miał y, większą pojemność i będzie do takich lżejszych zadań, a ten dwudziestoamperowy będzie do cięższych zadań, ale miał mniejszą pojemność. Dobra, włączamy pochłaniacz oparów z lutowania i przygotujmy sobie płytkę. A te małe blaszki są przygrzane, ale my je przelutujemy potem. To jak tak nie idzie, to spróbujemy inną metodą. Więc tak, tutaj też problemem będzie to, że tutaj jest cyna bezołowiowa. Damy sobie cyny ołowiowej i spróbujemy zadziałać odsysarką. No, strasznie to uparte, ale coś tu wymyślimy. No poszło. Czyli troszkę plecionką, troszkę odsysaczem. Jakoś to umordowaliśmy. Dobrze, drugie też mamy oczyszczone.
I teraz tak się zastanawiam, czy to będziemy rzeczywiście lutować, czy może będziemy tu jednak zgrzewać te mniejsze pola. No, jaki to jest rozstaw zgrzewarki. Tak po skosie może by coś zgrzało. Podoszczymy elektrody i może spróbujemy to zgrzać jednak. Oj. Do tego pakieciku zamontujemy sobie ogniwa Samsung trzydzieści Q. To są ogniwa około trzy tysiące miliamperogodzin, to są trochę używane, mają dwa tysiące osiemset i piętnaście amperów maksymalnego prądu obciążenia. Oczywiście cały proces regeneracji pokażę na jednym akumulatorze. Nie ma sensu tego dublować. Hmm. Tak to będzie tutaj nam szło. Czyli to będzie nam szło jakoś tak. Zostawimy sobie troszkę dłuższe na wszelki wypadek, później się obetnie. Tu przy balansowaniu nie będą płynąć jakieś duże prądy, dlatego tą blaszkę damy sobie zero przecinek piętnaście. Tutaj sobie połączymy zero przecinek dwa, będzie prąd płynął, a tutaj sobie damy zero przecinek piętnaście. Oczywiście troszkę ją przytniemy. Można powiedzieć, że jak od tego. Dobrze, blaszki mamy przygotowane. Te pola tutaj do zgrzewania oczyściłem. No i spróbujmy to przylutować. Najpierw te. Pasuje je przylutować z dwóch stron. I spróbujmy to roztopić. Dobra, z jednej strony mamy złapane.
No i dobrze, wszystko już mamy. Znaczy wszystko, no. Główny plus i główny minus. Ale z lutowania to by było już tyle. Masz jeszcze ostatnia przymiarka. Dobrze, idealnie. Czyli to tutaj będzie jakoś tak. Tylko kurde, boję się, że na pewno się skosi, jak zacznę to zgrzewać. Tylko spróbuję tą blaszkę tak uformować, żeby się inaczej już nie chciała układać. No i nie, spróbujemy, najwyżej będziemy naciągać. Porządnie się przyspawało. No i zobaczmy, jak to się na tutaj wszystko ułoży. Pięknie. Dojedziemy drugą stroną. Piękności, piękności. Piękności, piękności, piękności. No to możemy ostatecznie to już sobie zgrzać. Kurde, przy zgrzewaniu plusa to nigdy nie wiem, gdzie ta blaszka tam jest pod spodem. Na wszelki wypadek dam więcej zgrzewów, któryś tam na pewno trafi. No i dobra, no to mamy to. Zobaczmy, czy pacjent jeszcze żyje. Niedobrze by było, jakby się okazało, że operacja się udała, a pacjent zmarł. Gdzie to mamy te wolty? Chyba tu. Jest szesnaście siedemdziesiąt siedem, piękności. Dobrze, mamy nasz zestawik do pomiaru temperatury. Temperatura jest mniej więcej dobra, bo sprawdzałem na zewnątrz. Tutaj może być troszkę cieplej, na zewnątrz jest dwadzieścia sześć, może być dwadzieścia osiem. Zresztą takie super dokładności nam są niepotrzebne. W każdym bądź razie mamy wszystko. I spróbujemy sobie zobaczyć, kiedy odetnie zasilanie. Tu jeszcze dodam taką blachę.
Żebyśmy mieli pewność, że się równo nagrzewają. No coś słabo to działa. Można powiedzieć, że w ogóle nie działa. Okazuje się, że na tej płytce są dwa zabezpieczenia temperaturowe. To jest zabezpieczenie, gdy działa we wkrętarce, a to jest zabezpieczenie, gdy, gdy jest ładowane w ładowarce. Przygrzejemy sobie trochę. No i widzimy, zaczęło świecić na czerwono. Czyli koło, koło siedemdziesięciu stopni się wyłącza. No i znowu ładuje. Jak mryga na zielono, to ładuje, a jak będzie mrygać na czerwono, to znaczy, że jest, zadziała zabezpieczenie temperaturowe. sześćdziesięciu paru, siedemdziesięciu stopni się załącza. Czyli to rozgryźliśmy. To spróbujemy teraz zrobić takie podłączenie na krótko, żeby sobie sprawdzić to zabezpieczenie termiczne. No to mierzymy sobie też temperaturę sondą pomiarową i spróbujmy go wyłączyć. Znowu coś nam kiepsko idzie. To spróbujmy zrobić to samo doświadczenie, tylko tym razem pod obciążeniem. Dajmy mu tam dwa amperki. Dopiero około stu stopni się wyłączył. Coś wrócić nie chce. Może jak wyłączymy obciążenie, albo włączymy, nie. To nie wiem, co musimy włożyć i wyciągnąć akumulator. Nie, to nic nie da. No chyba, że tak zrobimy.
Wciągamy i wkładamy akumulator do wkrętarki. Zasymulujemy to. No i działa. No, no dobra. Czyli jak zadziała zabezpieczenie termiczne, to trzeba wsadzić i wyciągnąć akumulator. A spróbujmy go jeszcze tak delikatnie podgrzewać, żeby wyłapać temperaturę. No gdzieś osiemdziesiąt parę. No, ja przy-, piszę na nim siedemdziesiąt stopni. Ale sprawdźmy jeszcze raz. Zresztą ten termometr też nie jest dokładny, to spróbujemy utrzymać tak siedemdziesiąt. Może jakiś zwłoczny jest troszkę. O. Czyli działa przy siedemdziesięciu, tylko chwilkę ta temperatura musi na niego oddziaływać. No to dobra. Rozgryźliśmy już wszystkie termistory i zabezpieczenia termiczne. To teraz przejdźmy sobie do pomiaru pojemności na sztucznym obciążeniu naładowanego akumulatora. Dobrze, ogniwa mamy w pełni naładowane. Tu podłączyłem czujnik temperatury. Będziemy sobie monitorować temperaturę. I obciążymy sobie teraz nasze ogniwo jakimiś dziewięcioma amperami. Ale jeszcze sprawdźmy sobie napięcia. cztery szesnaście prawie. cztery szesnaście. cztery piętnaście i cztery szesnaście. No to byłoby, powiedzmy, że dobrze. Wcześniej co mówiłem o tym, że wyciągnąłem ogniwo, które było naładowane do cztery trzy, to jak je odłączyłem od balansera, to już nie pokazywało cztery trzy, tylko tam około trzy siedem. Także nie wiem, co to, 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 czego to tak pokazywało, ale teraz wszystko wydaje się, że już jest dobrze. Chociaż to mogło być w tym drugim balanserze, to ten drugi też sprawdzimy później. No i dobrze, mamy dziesięć amperków, obciążamy. Zobaczymy, jaka wyjdzie pojemność.
dwa i pół amperogodziny przy obciążeniu dziesięcioamperowym. No myślę, że to jest dobry wynik. Tak, ten akumulatorek mamy przetestowany. Przetestujmy sobie drugi. No i mamy dwie amperogodziny, czyli tak jak tutaj powinno być. To jest dwa-, będzie dwadzieścia amperów obciążania, dwie amperogodziny. Jest idealnie. Akumulator nam się naładował. Pomierzmy sobie napięcia. Mieliśmy sprawdzić, który ten B M S tak pokazywał cztery trzy. cztery wolty. cztery. cztery. A ten co? No, cztery. Tak zauważyłem, że ta ładowarka nie ładuje do końca. Może to i dobrze. Ale jak się wsadzi to jakby drugi raz na ładowanie, no to troszkę więcej podładuje. Tego wsadzałem dwa razy i jest cztery trzynaście. No cóż, no taki urok. No to co, ostatnie szlify i kończymy. Mamy dwa gotowe akumulatorki. Ładnie już podpisane. Jeszcze ostateczne sprawdz-, sprawdzenie. Chodzi jak burza. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.